Witaj w strefie Divemastera. Ideą strefy Divemastera było ujawnienie część warsztatu, który przez lata wypracowaliśmy w Szkole Instruktorów Nurkowania imienia Witka Śmiłowskiego. I teraz chcemy Tobie ułatwić wiele elementów, które wiemy z doświadczenia, że sprawiają na tym kursie najwięcej problemu. I dlatego wybraliśmy te tematy, które według nas po pierwsze są najtrudniejsze, po drugie często brakuje materiałów, które by dobrze je obrazowały. I dlatego właśnie dostarczamy trzy grupy materiałów. Pierwsza grupa materiałów to są wideo w wersji demonstracyjnej. Chcemy pokazać, jak wiele ćwiczeń z systemu PADI wygląda, czy to nie tylko przecież są ćwiczenia, które są nauczane w systemie PADI, ale też w wielu innych organizacjach, ale my chcemy skupić się na czymś więcej niż tylko pokazanie tego kursantowi poziomu podstawowego. My chcemy skupić się na tym, żebyś zobaczył, jak powinna wyglądać prawidłowa demonstracja tego ćwiczenia. Drugi element to są materiały odnoszące się do teorii. Wybraliśmy tematy, które według nas są najtrudniejsze do nauczania, w związku z tym też najczęściej najtrudniejsze do zrozumienia dla kursantów czy kandydatów na Divemastera i staramy się je maksymalnie łatwo przedstawić. Część z nich przedstawiona jest w postaci wideo edukacyjnych, część z nich przedstawiona jest w postaci materiału pisanego. Trzeci element, który znajduje się w strefie Divemastera, to materiały, które mogą być przydatne dla Ciebie w Twojej codziennej pracy Divemastera. To różnego rodzaju checklisty, różnego rodzaju listy procedur, które mogą zdecydowanie pomóc Ci w momencie, kiedy zaczynasz pracować jako Divemaster.
Mam nadzieję, że materiały w strefie Divemastera będą dla Ciebie przydatne.